Szanowni Państwo, proszę wszystkich o powstanie i uczczenie minutą ciszy zmarłego w dniu dzisiejszym naszego kolegę, przyjaciela, nade wszystko samorządowca z krwi i kości, a przede wszystkim zasłużonego dla naszej gminy obywatela Romualda Warsza. Dziękuję bardzo. Proszę usiąść. Otwieram dwudziestą pierwszą sesję Rady Miejskiej w Miłosławiu. Witam Panie i Panów Radnych, Pana Burmistrza Gminy Miłosław, Huberta Gruszczyńskiego, Panią Sekretarz Anitę Kraskę, Panią Zastępcę Skarbnik Violettę Włodarczak, Pana Mecenasa Łukasza Słomę, kierowników jednostek organizacyjnych, pracowników Urzędu Gminy, Panie i Panów sołtysów, przedstawicielów, przedstawicieli prasy, mieszkańców. Proszę o przyciśnięcie przycisku kworum. W sesji uczestniczy czternastu radnych, co stanowi kworum. Przechodzimy do punktu drugiego, przedstawienie porządku obrad. Punkt pierwszy, otwarcie sesji, stwierdzenie kworum. Punkt drugi, przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci, zatwierdzenie protokołu poprzedniej sesji. Punkt czwarty, informacja przewodniczącego Rady o działalności Rady Miejskiej w Miłosławiu w okresie międzysesyjnym. Punkt piąty, sprawozdanie burmistrza z działalności w okresie międzysesyjnym, zwłaszcza z wykonania uchwał Rady Miejskiej oraz odpowiedzi na pytania zgłoszone na poprzedniej sesji. Punkt szósty, rozpatrzenie projektów uchwał lub zajęcie stanowiska w sprawach. Podpunkt A. Zamiaru likwidacji przedszkola Bajkowy Świat w Orzechowie. Podpunkt B. Przystąpienia do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Miłosław. Podpunkt C. Wyrażenia zgody na wniesienie wkładu niepieniężnego na pokrycie obejmowanych przez gminę Miłosław udziałów w spółce pod firmę Zakład Gospodarki Komunalnej, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Miłosławiu. Podpunkt D. Wyrażenia opinii w przedmiocie zmiany granic miasta Miłosławia, przy, przyjęcia wyników konsultacji społecznych przeprowadzonych z mieszkańcami miasta Miłosławia i mieszkańcami sołectwa Bugaj gmina Miłosław w sprawie zmiany granic administracyjnych miasta Miłosław oraz wystąpienia do ministra spraw wewnętrznych i administracji z wnioskiem, z wnioskiem w sprawie zmiany granic. Podpunkt E. Zmiany uchwały nr osiemnaście na sto trzydzieści dziewięć na dziewiętnaście Rady Miejskiej w Miłosławiu z dnia dwunastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty rok. Podpunkt siódmy, przepraszam, punkt siódmy, pytania i wnioski radnych. Punkt ósmy, wolne głosy i informacje.
Punkt dziewiąty. Zamknięcie sesji. Proponuję zmiany w porządku obrad poprzez wykreślenie uchwały numer sześć D, a w jej miejsce wprowadzenie uchwały w sprawie wyrażenia opinii w przedmiocie zmiany granic miasta Miłosławia, przyjęcia wyników konsultacji społecznych przeprowadzonych z mieszkańcami miasta Miłosławia i mieszkańcami sołectwa Bugaj i gmina Miłosław w sprawie zmiany granic administracyjnych miasta Miłosław oraz o dołożenie dwóch podpunktów sześć F. <clears throat> Przepraszam. Przystąpienia sołectwa Orzechowo do programu Wielkopolska Odnowa Wsi dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące dwadzieścia i punktu sześć G przystąpienia sołectwa Książno do programu Wielkopolska Odnowa Wsi dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące dwadzieścia. Czy Państwo radni zgłaszają jakieś uwagi, propozycje? Nie widzę, zatem przejdziemy do przegłosowania nowego porządku obrad. Za zmianą porządku obrad głosowało czternastu radnych. Dziękuję. Przechodzimy do punktu trzeciego. Zatwierdzenie protokołu poprzedniej sesji. Protokół został zwyczajowo wystawiony w biurze Rady oraz do wglądu oraz wysłany Państwu do programu e-sesja. Czy mają Państwo jakieś pytania, uwagi? Nie widzę. Chwilę zaczekamy. Pani radna wróci. Przejdziemy do głosowania wtedy. Nie możemy głosować z uwagi na to, że radna uczestniczy w sesji i program nie puści nas dalej. Będzie oczekiwał na zdanie, znaczy na podjęcie decyzji przez radną, więc nie możemy przejść dalej. To, to, to zrobimy ten, to zrobimy, nie wiem, dwie minuty przerwy. Pięć? To pięć minut przerwy.
W Sejmie to robią, a my tu robimy.
Dziękujemy Pani Radnej. Wznawiamy obrady. Przechodzimy zatem do głosowania nad zatwierdzeniem protokołu poprzedniej sesji. Rada Miejska przy czternastu głosach za przyjęła protokół poprzedniej sesji. Przechodzimy do punktu czwartego. Informacja przewodniczącego Rady o działalności Rady Miejskiej w Miłosławiu w okresie międzysesyjnym. Informacja została Państwu wysłana na programie sesji. Czy ktoś z Państwa ma pytania? Nie widzę. Zatem przechodzimy do punktu piątego. Sprawozdanie burmistrza z działalności w okresie międzysesyjnym, zwłaszcza z wykonania uchwał Rady Miejskiej oraz odpowiedzi na pytania zgłoszone na poprzedniej sesji. Sprawozdanie również zostało wysłane do Państwa w programie sesji. Czy macie Państwo jakieś pytania, uwagi? Nie widzę. Przechodzimy do punktu szóstego. Rozpatrzenie projektów uchwał lub zajęcie stanowiska w sprawach. Podpunkt A. Zamiaru likwidacji przedszkola Bajkowy Świat w Orzechowie. Uchwałę przedstawi Pani kierownik referatu Organizacji Kadr i Edukacji, Pani Małgorzata Kawska. Proszę bardzo.
O, dobrze, dziękuję. Dzień dobry, panie przewodniczący, Wysoka Rado, panie burmistrzu, szanowni państwo. Przedstawiam uchwałę, a właściwie projekt jeszcze uchwały dwudziestej pierwszej na sto pięćdziesiąt osiem łamane przez dwa dwadzieścia. Pozwolę sobie pominąć podstawę prawną. Paragraf pierwszy. Z dniem trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego zamierza się zlikwidować przedszkole Bajkowy Świat w Orzechowie. Paragraf drugi. Zobowiązuje się burmistrz gminy Miłosław do dokonania czynności niezbędnych do przeprowadzenia likwidacji przedszkola, w tym w szczególności zawiadomienia o zamiarze likwidacji przedszkola rodziców dzieci uczęszczających do przedszkola, wystąpienia do Wielkopolskiego Kuratora Oświaty o opinię w sprawie planowanej likwidacji, zwrócenie się do właściwych związków zawodowych o wydanie opinii. Paragraf trzeci. Dzieciom zapewnia się możliwość kontynuowania wychowania przedszkolnego w oddziałach przedszkolnych w szkole podstawowej imieniem Jana Pawła drugiego w Orzechowie utworzonym z dniem pierwszego września dwa tysiące dwudziestego w miejscu i pod adresem dotychczasowego przedszkola. Czyli jest to zmiana organizacyjna, przestaje tylko dla rodziców i dzieci istnieć nazwa szkoła, przedszkole Bajkowy Świat w Orzechowie. Wszystkie dzieci znajdują się w oddziałach przedszkolnych szkoły podstawowej w Orzechowie. Jest to zmiana organizacyjna. Dziękuję.
Dziękuję Pani kierownik. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem przechodzimy do głosowania nad uchwałą, projektem uchwały.
Rada Miejska przy czternastu głosach za podjęła uchwałę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnej uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Miłosław. Uchwałę przedstawi pan kierownik referatu infrastruktury, ochrony środowiska, rolnictwa i leśnictwa, pan Jarosław Łaciński. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, w ostatnim czasie, w ostatnich miesiącach wpłynęły do gminy wnioski naszych mieszkańców, w których mieszkańcy to proszą o zmianę studium bądź też zmianę planów, <clears throat> które pozwolą w przyszłości realizację zabudów mieszkaniowej, mieszkaniowo-usługowej, usługowo-produkcyjnej. Aby można sprostać oczekiwaniom mieszkańców, wymagane jest zmiany studium. Przy tejże okazji również jako gmina uznaliśmy, że sensowne będzie oznaczenie obszarów, na których to w najbliższych, w najbliższej przyszłości powstaną te, z źródeł odnawialnych powstaną farmy foto, fotowoltaiczne.
Dziękuję panie kierowniku. Czy ktoś z państwa radnych ma pytania? Nie widzę, zatem przechodzimy do głosowania. Rada Miejska przy czternastu głosach za podjęła uchwałę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnej uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wniesienie wkładu niepieniężnego na pokrycie obejmowanych przez gminę Miłosław udziałów w spółce pod firmą Zakład Gospodarki Komunalnej, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Miłosławiu. Proszę panie kierowniku.
Zgodnie z uchwałą, jaką podjęliście Państwo na ostatniej sesji w sprawie określenia zasad wnoszenia, cofania i zbywania udziałów oraz akcji w spółkach prawa handlowego, burmistrz gminy Miłosław zobowiązany jest uzyskać od Państwa zgodę na wniesienie aportu do spółki Zakład Gospodarki Komunalnej. Aby ten aport mógł być przez Pana Burmistrza wniesiony, Szanowni Państwo Radni, stosowne będzie, abyście Państwo podjęli tą dzisiejszą uchwałę, w której to wyrażacie zgodę na to, aby burmistrz takiego aportu dokonał.
Dziękuję panie kierowniku. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem przechodzimy do głosowania. Rada Miejska przy czternastu głosach za podjęła uchwałę. Dziękuję bardzo. Dziękuję panie kierowniku. Przechodzimy do kolejnej uchwały o numerze sześć D. Wyrażenia opinii w przedmiocie zmiany granic miasta Miłosławia, przyjęcia wyników konsultacji społecznych przeprowadzonych z mieszkańcami miasta Miłosławia i mieszkańcami sołectwa Bugaj, gmina Miłosław w sprawie zmiany granic administracyjnych miasta Miłosław. Proszę panią sekretarz Anitę Freskę.
Projekt uchwały w sprawie wyrażenia opinii w przedmiocie zmiany granic miasta Miłosławia.
Projekt uchwały w sprawie wyrażenia opinii w przedmiocie zmiany granic miasta Miłosławia, przyjęcia wyników konsultacji społecznych przeprowadzonych z mieszkańcami miasta Miłosławia i mieszkańcami sołectwa Bugaj, gmina Miłosław, w sprawie zmiany granic administracyjnych miasta Miłosław. Projekt uchwały był przedstawiony na, i omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji. Dodam tutaj, że konsultacje odbyły się i w sołectwie Bugaj, i w Miłosławiu. Na obu dwóch tych konsult- przeprowadzonych konsultacjach mieszkańcy opowiedzieli się jednogłośnie za proponowaną zmianą granic.
Dziękuję pani sekretarz. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem przechodzimy do głosowania. Rada Miejska przy czternastu głosach za podjęła uchwałę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do uchwały sześć E. Zmiany uchwały numer osiemnaście przez sto trzydzieści dziewięć przez dziewiętnaście Rady Miejskiej w Miłosławiu z dnia dwunastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty rok. Proszę panią zastępcę skarbnik Violettę Włodarczyk.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, na podstawie stosownych przepisów w niniejszej uchwale wprowadza się zmiany zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Ogółem kwota wydatków nie ulega zmianie. Dokon-, dokonuje się tylko przesunięcia środków w wydatkach majątkowych. Zmiany w tych wydatkach majątkowych przedstawia załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. Są to zmiany polegające na przeniesieniu środków z jednego zadania majątkowego na trzy zadania. To jest budowa chodnika w miejscowości Skotniki w kwocie dwadzieścia tysięcy złotych, modernizacja chodnika przy ulicy Słowackiego w Miłosławiu kwota czterdzieści osiem tysięcy pięćset i rewitalizacja rynku w Miłosławiu kwota trzydzieści tysięcy złotych. Ogólnie jest to kwota dziewięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset. To są wszystkie zmiany. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani skarbnik. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem przechodzimy do głosowania. Rada Miejska przy czternastu głosach za podjęła uchwałę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnej uchwały o numerze sześć F. Przystąpienia sołectwa Orzechowo do programu Wielkopolska Odnowa Wsi dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące dwadzieścia. Uchwałę przedstawi pan Szymon Krajnik. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, drodzy Państwo, kolejna wieś zgłosiła się do odnowy Wielkopolska Odnowa Wsi dwa tysiące trzynaście dwa tysiące dwadzieścia. Została podjęta odpowiednia uchwała przez, przez Zebranie Wiejskie. Bardzo dziękuję za pomoc. No i przez to udało się, że możemy przedłożyć Państwu uchwałę do przegłosowania. To jest już trzecia wieś i czwarta. Za chwilę będziemy głosowali nad kolejną.
Dziękuję Panie Szymonie. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem przechodzimy do głosowania. Rada Miejska przy czternastu głosach za podjęła uchwałę. Dziękuję. Przechodzimy do ostatniej uchwały dzisiejszego dnia. W punkcie sześć G. Przystąpienia sołectwa Książno do programu Wielkopolska Odnowa Wsi dwa tysiące trzynaście dwa tysiące dwadzieścia. Proszę, Panie Szymonie.
Książno również przeprowadziło głosowanie. Chce wejść do tego programu. Także została uchwała przedłożona Radzie Miejskiej. I mam jeszcze taki apel do wszystkich sołtysów, którzy są. Jeżeli chcieliby zgłaszać się, to zapraszamy bardzo serdecznie. Mamy koordynatora wyznaczonego właśnie w tej uchwale, panią Katarzynę Kupś. Zapraszamy bardzo serdecznie do tego, aby ją odwiedzić i zgłosić w miarę szybko, żebyśmy mogli kolejne wsie i sołectwa zgłosić do tego programu.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Otwieram, otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem przechodzimy do głosowania. Panie radny Wnuk. Dziękuję. Rada Miejska przy czternastu głosach za podjęła uchwałę. Przechodzimy do punktu siódmego. Pytania i wnioski radnych. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę, pan radny Adam Pańczak.
Chciałem złożyć wniosek tutaj, aby, ponieważ na ostatniej sesji została uchwalona ustawa o sprzedaży mieszkania w Chlebowie, ponieważ tam słyszę, że mieszkańcy są podzieleni w tej sprawie, niektórzy się zgadzają z tym, niektórzy nie. Chciałem złożyć taką prośbę, aby sprawdzić, czy istnieje możliwość, aby to właśnie mieszkańcy mogli zagłosować tam w tajnym głosowaniu najlepiej nad sprzedażą mieszkania. To w sumie tyle miałbym do powiedzenia w tej sprawie.
Dobrze, dziękuję panie radny. Rozmawiam tu z panem mecenasem. Rozważymy, rozważymy tą sprawę, sprawdzimy i, i myślę, że przy następnej najbliższej sesji odpowiemy, jak to, jak to wygląda, tak? Dziękuję bardzo. Czy ktoś z państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zatem przechodzimy do punktu ósmego. Wolne głosy i informacje. Tu informuję, że państwo z sali mogą też zabrać głos. Czy ktoś z państwa chciałby zabrać głos? Tak, proszę, pan radny Stanisław Filipiak. Proszę podejść do mikrofonu. Panie sołtysie, panie sołtysie, niech pan podejdzie do mikrofonu, jest możliwość? Tak.
Jedną prośbę mam tylko na następną sesję prosiłbym może, żeby zrobić to nagłośnienie głośniej, bo ja się muszę wsłuchiwać. Głuchy nie jestem, ale każdy jeden temat muszę się wsłuchiwać tu. I siedzę w pierwszym rzędzie. Dziękuję. A mnie słychać jednak.
Dziękuję panie sołtysie. Sprawdzimy, jakie są możliwości sprzętowe, czy można, czy można zrobić głośniej. Proszę, pan sołtys, pan sołtys Chlebowa.
Ja chciałbym poinformować sołtysów, że pierwszego marca o godzinie dziewiątej w Bugaju odbędzie się turniej tenisa stołowego imieniem Franciszka Sztuki i w tym, w tych zawodach mogą uczestniczyć również Rada Sołecka. A o godzinie szesnastej pierwszego w Biechowie odbędzie, odbędzie się msza za duszę świętej pamięci Franciszka Sztuki.
Dziękuję panie sołtysie.
Jeszcze chciałem podziękować panu radnemu Adamowi Panciakowi za zajęcie głosu w naszej sprawie. Świetlicy.
Dziękuję panu sołtysowi. Czy ktoś z państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem przechodzimy do punktu dziewiątego. Zamknięcie sesji. Zamykam dwudziestą pierwszą sesję Rady Miejskiej w Miłosławiu. Dziękuję.